Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami. Ze mną w studiu jest pan profesor Sławomir Bukowski, rektor Uniwersytetu Radomskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, wczoraj poznaliśmy 267 papieża, papieża Leona XIV i papieża historycznego, bo pierwszego ze Stanów Zjednoczonych. Jakie było pana pierwsze wrażenie, kiedy dowiedział się pan, kto będzie nowym Ojcem Świętym?
No nie ukrywam, że z zapartym tchem czekałem na informacje, oglądając wczoraj program telewizyjny w TVN. Było to pewne zaskoczenie, że po raz pierwszy jest ktoś, kto jest ze Stanów Zjednoczonych w obecnej sytuacji.
Zwłaszcza w obecnej sytuacji geopolitycznej.
No ale nowy papież również ma za sobą pracę duszpasterską w Peru. Także tutaj zna dokładnie Amerykę Łacińską, czyli no niejako kontynuuje tradycję papieża Franciszka i miejmy nadzieję, że tą tradycję, tą kierunek, jaki nadał Kościołowi papież Franciszek, będzie dalej kontynuowany. Tego się można pewnie spodziewać.
No, pierwszą sympatię zdobył, bo tutaj wiele pozytywnych komentarzy można w sieci odnaleźć.
Tak, ja miałem przyjemność być na audiencji u papieża Franciszka. Bardzo, bardzo go ceniliśmy wszyscy i myślę, że teraz, że Kościół też będzie się dostosowywał, tak jak za czasów papieża Franciszka, do no, zmian różnego typu w społeczeństwie, które zachodzą często pod wpływem również i technologii, która rozwija się w postępie wykładniczym.
Mhm. Panie profesorze, w środę doszło do ogromnej tragedii. Zamordowana została pracowniczka Uniwersytetu Warszawskiego, zamordowana przez studenta i zamordowana w bardzo bestialski sposób. Kiedy pan się o tym dowiedział, to jaka była pana pierwsza reakcja?
No, byłem zdruzgotany. Współczułem również mojemu koledze, rektorowi Uniwersytetu Warszawskiego. Na stronie uczelni pojawiły się również kondolencje na stronie naszej uczelni. No było to, no byłem zdruzgotany. To po prostu to są rzeczy, które no, naprawdę przygniatają nas. I zauważmy, że takich różnych przypadków od problemów, prawda, na linii rodzice-dzieci, ostatnio słyszeliśmy w mediach, po tego zamordowanie lekarza,
Ataki na ratowników medycznych.
Tak, interwencja jednego z polityków w szpitalu, więc to jest coś, czemu musimy przeciwdziałać. Ale ja myślę, ukazał się dzisiaj rano, czytałem, ukazał się wywiad w Gazecie Wyborczej z panią profesor Płatek. No i ona ma rację tutaj co do tego, że no niestety ta mowa nienawiści to jest jedna z przyczyn, która sprzyja tego typu tragediom, sprzyja przestępczości, a niestety ta mowa nienawiści to jest kwestia nie zwykłego obywatela Polski, tylko niestety elit politycznych, niektórych.
No właśnie, ja często właśnie rozmawiając z politykami na to,
I to jeżeli płynie to od ludzi, którzy w kampanii wyborczej, płynie to od ludzi, którzy mają nas reprezentować, nie mówię o wszystkich, broń Boże, tylko o niektórych, no to to powoduje również określone skutki. My powinniśmy zadbać, i tu myślę, że rola jest również i mediów, żeby zadbać po prostu, bo media oddziałują na świadomość ludzką, zadbać o to, żeby te nastroje zostały nieco uspokojone. Aczkolwiek musimy pamiętać, że Polska jest krajem naprawdę bezpiecznym w porównaniu z niektórymi innymi krajami europejskimi. Bo niektórzy już, prawda, po tego typu przypadkach mówią, że no będziemy dawać zezwolenia na broń, na wszystko tego, to dopiero by było niebezpieczne. To nie są, to nie jest, nie leży ani w naszej tradycji i byłoby niebezpieczne. Natomiast powinniśmy wyciszyć nastroje i spojrzeć bardziej racjonalnie na pewne rzeczy. I duża rola tu jest elit politycznych w tym, żeby to w ten sposób oddziaływać, bo tak te tragedie nie biorą się znikąd.
no, często biorą się z podziałów politycznych, o tym też mówię, goszcząc polityków u mnie w studiu, że ten język polityczny się bardzo mocno pogarsza.
Z podziałów politycznych, a później za tym idą podziały społeczne i ja tutaj i takie tragedie się zdarzają, no i trzeba po prostu temu przeciwdziałać w jakiś sposób.
Mhm. Panie profesorze, maturzyści zdali już matury obowiązkowe pisemne, przed nimi egzaminy ustne. Ci, którzy dzisiaj je zdają, życzymy wam powodzenia. Natomiast to jest taki okres, taki czas, kiedy Uniwersytet Radomski przygotowuje się do przyjęcia tegorocznych maturzystów i no właśnie, panie profesorze, panie rektorze, jak Uniwersytet Radomski jest przygotowany na nowy rok akademicki, czy pojawiają się nowe kierunki, ile miejsc dla studentów przewidzieliście?
Przewidzieliśmy 3000 miejsc, tak jak w kolejnych latach. <clears throat> Przyjmujemy zazwyczaj mniej niż ta liczba miejsc jest, ale to zawsze można ją powiększyć. Z wyjątkiem miejsc na kierunku lekarskim, które są przyznawane uczelniom wspólną decyzją Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego i Ministerstwa Zdrowia. I tutaj jak co roku na kierunku lekarskim mamy 120 miejsc na studiach stacjonarnych, 40 na niestacjonarnych, 10 miejsc dla cudzoziemców.
I no, ten kierunek cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Tu jest bardzo dużo kandydatów będzie pewnie na jedno miejsce. Tym bardziej, że jest to kierunek, który u nas co prawda jest młody, ale mamy sukcesy. W poprzedniej rozmowie w ubiegłym roku z panem redaktorem mówiłem o tym, że nasi studenci szóstego roku, którzy przystąpili do lekarskiego egzaminu krajowego, zajęli 8. miejsce, w tym roku szóste.
No to tylko wypada pogratulować.
Także jesteśmy naprawdę w skali Polski i tutaj jest to duże osiągnięcie studentów. Dobrze uczymy po prostu.
Mhm.
I studenci mają świetne warunki do nauki. Teraz tutaj no, my rozpoczęliśmy już pracę nad stworzeniem Centrum Symulacji Medycznych. W 2007 roku, w październiku, studenci już będą mieli tam zajęcia, zgodnie zresztą z przepisami prawa, bo jest to wymóg prawny, i będą mieli tam również egzaminy. To Centrum Symulacji, myślę jest bardzo dobrą inwestycją i wymaganą.
A na czym to będzie polegało? Co tam będzie się działo?
To jest po prostu jest to symulacja części szpitala. Zaczyna się wszystko od oddziału ratunkowego z karetką wyposażoną w cały sprzęt ratowniczy. Później między innymi jest tam gabinet badań fizykalnych, oddział intensywnej, symulacja oddziału intensywnej terapii, sali porodowej, chirurgii i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście te sale to jest sprzęt i wyposażenie w fantomy, które są oczywiście elektroniczne, specjalne oprogramowanie, gdzie studenci mogą wykonywać pewne czynności, które później będą wykonywać również jako lekarze, ćwicząc na tych właśnie fantomach. Tam co najmniej te 10% zajęć praktycznych powinno być w centrum symulacji zgodnie z przepisami prawa, które nas obowiązują, więc to już tworzymy w tej chwili, to jest kończona dokumentacja ostateczna i rozpoczynamy prace budowlane już myślę w listopadzie. Te prace budowlane to nie budowa nowego obiektu, tylko tam, gdzie jest główny budynek Wydziału Nauk Medycznych, Nauk o Zdrowiu, mamy taką salę wysoką gimnastyczną do akrobatyki sportowej. I teraz tak, tej sali nie będzie, ona zostanie przekształcona właśnie to w centrum symulacji na pierwszym i drugim piętrze. Natomiast rozbudowujemy halę widowiskowo-sportową i tam będzie we właściwym miejscu ta hala, tym bardziej, że mamy co roku coraz więcej studentów na kierunku wychowanie fizyczne i on się cieszy dużym powodzeniem.
Czyli skorzystają przyszli lekarze, a też i przyszli sportowcy.
Tak, reaktywowaliśmy Akademicki Związek Sportowy, więc nasze Piłkarki ręczne, siatkarki uzyskują dobre też wyniki, co można znaleźć na naszej stronie uczelnianej.
Panie rektorze, też, bo tutaj te inwestycje, o których pan mówi, otrzymaliście na nie dofinansowanie pod koniec zeszłego roku. Co jeszcze w takim razie z remontem akademików, bo z tego co pamiętam, tam też kwota była przeznaczona właśnie na to zadanie.
Remonty akademików są i ich doposażanie w nowe sprzęty, wymiana sprzętów, prawda, są w toku. Te środki finansowe, które tak jak wszystkie uczelnie państwowe otrzymaliśmy na akademiki, no one również zaowocowały tym, że mamy i fotowoltaikę na akademikach, że remontujemy na Borkach jeden z akademików w tej chwili. Mamy wymianę sprzętu, poprawiamy internet, tak żeby studentom się mieszkało o wiele lepiej. A chociaż muszę powiedzieć, że jeśli porównamy się z innymi uczelniami, to my mamy naprawdę bardzo dobrą sytuację. Natomiast warto powiedzieć, wracając do rekrutacji,
O kierunkach pewnie.
warto powiedzieć o kilku kierunkach. No pierwsza rzecz, mamy te same kierunki, które były no, rok temu nowością na przykład, to analityka gospodarcza, wcześniej jeszcze finanse, rachunkowość, ale teraz przygotowaliśmy nowy kierunek, który proponujemy osobom, które chcą być i informatykami, i jednocześnie ekonomistami, czyli mieć możliwość stosowania wiedzy, umiejętności, kompetencji informatycznych w gospodarce, w przedsiębiorstwach, w bankowości. To jest bardzo nowoczesny kierunek, informatyka i analityka w biznesie. On jest dedykowany wszystkim studentom, bo są to studia pierwszego stopnia i drugiego, bez względu na kierunek, jaki kończyli, zgodnie z zasadami procesu bolońskiego. Dedykowany jest również naszym absolwentom informatyki, informatyki technicznej, bo mogą wtedy studiować na drugim stopniu, a mamy tylko pierwszy na informatyce. I wszystkim tym, którzy są zainteresowani pracą w przedsiębiorstwach, w bankowości, w instytucjach finansowych, a trzeba powiedzieć, że dzisiaj te instytucje potrzebują niekoniecznie specjalisty tylko do IT, który będzie zajmował się systemami, sieciami komputerowymi, ale potrzebują informatyków, którzy zastosują narzędzia informatyczne w analizach rynku, w analizach finansowych i tak dalej. No a z pozostałych kierunków, no to mamy, tak jak do tej pory, na Wydziale Ekonomicznym ekonomię, finanse, rachunkowość, analitykę gospodarczą, zarządzanie, które cieszy się bardzo dużym powodzeniem, pierwszy, drugi stopień. No Wydział Transport i na Wydziale Transportu, Elektrotechniki i Informatyki, no to jest transport i logistyka, to jest turystyka i rekreacja, to jest elektrotechnika, która cieszy się dużym powodzeniem, gdzie będziemy też teraz rozwijamy tam laboratoria. Tam powstanie będzie Odtworzenie pewnych rzeczy i rozwinięcie laboratoriów, również chcemy zbudować farmę fotowoltaiczną, tym bardziej, że tam i nasi nauczyciele, akademicy z elektrotechniki i studenci zajmują się kwestiami również OZE, co jest bardzo tutaj istotne. No, Wydział Mechaniczny to jest i mechanika, budowa maszyn tradycyjna, ale i ta robotyka i automatyka ciesząca się dużym powodzeniem. I mamy jeszcze dwa kierunki angielskie. Więc na mechanicznym to jest Mechanical Engineering, inżynieria mechaniczna, a na Wydziale Ekonomii i Finansów to jest International Business and Finance. I na te kierunki zapraszamy studentów polskich, jak również studentów zagranicznych. Tym bardziej, że mamy tutaj możliwość przygotowania projektu i zaoferowania studentom podwójnego dyplomu z naszymi partnerami i z Francji, no i teraz okazuje się i z Niemiec. Akurat moja koleżanka jest w tej chwili w Köln, pani dziekan Wydziału Ekonomii i Finansów, gdzie o tym też prowadziła rozmowy. No i mamy szereg innych wydziałów, psychologia, pedagogika, prawda?
Która chyba przeżywa swój renesans, prawda?
Tak, dziennikarstwo, które od ubiegłego roku cieszy się powodzeniem, pierwszy, drugi stopień. Tam pierwszy to jest dziennikarstwo, drugi dziennikarstwo i nowe media, to jest filologia angielska, lingwistyka. Warto tu również, trzeba tutaj również podkreślić, że my no budownictwo teraz jeszcze. Warto podkreślić, że my na wszystkich kierunkach do tej pory wizytowanych, a większość była wizytowana przez Polską Komisję Akredytacyjną, mamy pozytywne oceny i akredytację na maksymalny możliwy okres zgodnie z przepisami na 6 lat.
No to pozostaje tylko
No, fizjoterapia się cieszy dużym powodzeniem, to dzisiaj ze względu na starzenie się społeczeństwa nawet, czy pielęgniarstwo, które pierwszy, drugi stopień, kosmetologia. Więc mamy tych kierunków bardzo dużo. Mamy również kierunek bezpieczeństwo i higiena pracy, na który też no, zawód może nieregulowany wprost, ale potrzebny, bo tak, bezpieczeństwo wewnętrzne, prawo, administracja, pierwszy, drugi stopień.
bardzo, bardzo potrzebne też bezpieczeństwo wewnętrzne, prawda? W obecnej sytuacji również istotne.
Bezpieczeństwo wewnętrzne cieszy się też bardzo dużym powodzeniem, no i też jest na czasie w obliczu tych różnych zagrożeń, prawda, zarówno klimatycznych, z którymi mamy niestety do czynienia również i w Polsce, w niektórych regionach. No ja zawsze mówię, że Radom to jest takie fajne miasto, mówiąc młodzieżowym językiem, gdzie właściwie my na szczęście nie mamy tutaj ani powodzi, ani trąb powietrznych i tu się dobrze mieszka.
Spokojnie się żyje.
Spokojnie się żyje, jest to miasto, w którym na szczęście nie mamy tych kataklizmów, ale w niektórych regionach Polski są i ci absolwenci będą przygotowani również do pracy właśnie w zespołach, które mają przeciwdziałać temu.
Można się cieszyć życiem. Mhm.
No i są zagrożenia oczywiście, wiadomo jakie, no ze wschodu, przede wszystkim ze strony Rosji.
Czyli można powiedzieć, panie profesorze, że każdy potencjalny student uniwersytetu znajdzie coś dla siebie. Powoli musimy kończyć, bo już czas antenowy dobiega końca, więc na koniec ostatnie pytanie.
Tak.
Jak wygląda termin rekrutacji? Od kiedy będzie można składać dokumenty?
Już można się rejestrować. No, matury się już kończą. Zaraz po maturach można się już rejestrować, bo niektórzy zdali maturę w ubiegłym roku, a chcą teraz przystąpić do studiów. Mamy studia też ważne, stacjonarne i niestacjonarne, także na niestacjonarne też zapraszamy. Później będzie pierwsza tura rekrutacji do końca lipca, później robimy następną rekrutację i jeszcze następną, tak żeby każdy no, mógł się zdecydować. Nie wszyscy decydują się od razu na studia, bo nieraz wolą iść do pracy, później obserwują, że ich koledzy inżynierowie czy magistrowie zarabiają kilka razy więcej, więc wracają na studia stacjonarne. Nieraz z różnych przyczyn życiowych wolą łączyć pracę z tym, także zapraszamy ich na studia stacjonarne, niestacjonarne, które tam, gdzie nie są konieczne laboratoria, zajęcia wykładowe chcemy na kierunkach niestacjonarnych wprowadzić w formie online.
No to też pewnie swego rodzaju nowość.
Ale to chodzi o wykłady, bo jeśli chodzi o laboratoria, no to nie da się tego robić zaocznie, tak, ale chodzi o wykłady online, żeby ułatwić studentom, obniżyć im koszty po prostu ich studiów, bo koszty to nie tylko czesne, ale to jest jeszcze kwestia dojazdu, często nocowania.
Mhm. Bez obecności na miejscu.
Natomiast to, co no, fizycznie, gdzie muszą być studenci obecni, no to są na studiach niestacjonarnych, to są te studia, to są laboratoria różnego typu, od komputerowych po mechaniczne i tak dalej.
Profesor Sławomir Bukowski, rektor Uniwersytetu Radomskiego, był dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Życzę Państwu miłego weekendu, a na kolejnej porannej rozmowie słyszymy się już w najbliższy poniedziałek. Łukasz Kościelniak, do zobaczenia i do usłyszenia.
Radio Rekord FM.